Moje drogie bliźnięta, nie przeczytałam wam, to będziecie oglądać dodatkowo. No trudno. Nie przeczytałam wam kart dodatkowych, czyli przesłanie anielskie. 10. Szczęście w nieszczęściu. Może dojść do tego 10, czyli prawie że wnów, lub będzie się tyczyć kogoś, kto się urodził 10, może mieszkacie pod dziesiątką, albo będziecie często widzieć dziesiątki. Lub tak jak powiedziałam, może się będzie tyczyć kogoś, kto się urodził 10 jakiegoś miesiąca, albo 10, czyli w październiku. I ta karta ci mówi szczęście, zaraz, szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem, w rzeczywistości jest częścią odpowiedzi na twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a twoje modlitwy zostaną wysłuchane. <clears throat> Szczęście w nieszczęściu, kochani. Sylwii Brown, numer 56, może jesteście urodzeni w 56 roku, albo mieszkacie pod 56. 5 to zawsze zmiany. 5 i 6, 11, czyli w jakiś sposób może będziecie często widzieć piątki. Piąta 56, czwarta 56. Różnie to może być. 17 56, 12 56, 11 56. W każdym bądź razie w jakiś sposób to będzie z wami rezonować i jak będziecie często te numery widzieć, to znaczy, że jest coś na rzecz. Let go of the helm of life, czyli zdejmij ten hełm życia. And let the current pull you in your chart's direction. I popłyń, niech cię prąd pociągnie w odpowiednim kierunku. Proszę. 10, 56 i dwie karty, moje drogie bliźnięta, 16 i 2. No. All that glitters, 16. Czyli nie wszystko jest złotem, co się świeci.
Bo chcielibyście mieć to, co się świeci, ale zapamiętajcie, że nie wszystko, co się świeci, jest złote. 16, czyli może dojść do tego 16 lub poznacie właśnie osobę 16, która jest urodzona 16 dnia jakiegoś miesiąca. Albo będziecie często i gęsto widzieć szesnastki. W każdym bądź razie być może będzie to w jakiś sposób z Wami rezonować. I dwa yin, potrzebujecie pozytywnej energii, bo jest yin and yang. A dwa to couple, czyli para. Może się to właśnie tyczyć waszego związku, czyli potrzebna jest tam pozytywna energia, moi drodzy. I to by było tyle z dodatkowych kart. Przepraszam jeszcze raz i do widzenia.